Na podstawie.
Biletów mamy przeznaczonych więcej do sprzedaży, ale zakładamy, że ta impreza, jak z doświadczenia lat poprzednich, nie przekroczyła 4,5 tysiąca widzów. Planujemy w tym roku 5 tysięcy. Jeśli będzie więcej widzów, jesteśmy na to przygotowani, że zwiększymy aneksem umowę o imprezę masową i to tylko będzie korzyścią dla nas, będzie plusem. Biletów jest więcej przygotowanych do sprzedaży. Będzie sprzedaż do końca, tak jakby przed samym zamknięciem bram jeszcze będzie można bilety kupić i dostać się na imprezę. Najgorszy rok był poprzedni, czyli 2008. W piątek, czyli w pierwszym dniu konkursu było 4300 osób dokładnie, a w sobotę 3200. W szczycie takich najlepszych, ale to się wiąże również z dobrą formą i naszej reprezentacji, a głównie Małysza, no, było około 7000. W czerwcu miał być pawilon zburzony, czyli przygotowany do przebudowy, z tym, że procedury przetargowe do wykonania tej inwestycji no, odwlekły się tam jakieś formalne odwołania od nieodwołania, także pawilon został w tym momencie tak jakby nietknięty, a uzgodniliśmy z dyrekcją COS-u, że zawsze jeden dzień roboczy, no to byłby mniej stracony, jak przesuniemy sobotę, niedzielę. A tak to byłby już czwartek, piątek, sobota. Zima normalnie piątek, sobota i w następnych latach na pewno piątek i sobota. Jest to przećwiczone, lepsze dla widzów i szczególnie dla tych, którzy przyjeżdżają z Krakowa czy z okolic Zakopanego. Już jest, wszystkie procedury zostały zakończone, mogłyby firmy wejść no dzisiaj, ale to już byłoby bez sensu, żeby dzisiaj, jak tyle czasu nic się nie tknęło tam, także zaraz, zaraz po Grand Prix letnim, że firmy pierwsze, która musi to zdemontować, a następna jest taka plan działania, że fundamenty tego pawilonu mają stanąć przed zimą. Zdecydowaliśmy się, ponieważ jest no mniejsza oglądalność i trudno dzielić na cztery sektory, bo rok temu trybuny boczne, które mają pojemność do 2,5 tysiąca miejsc, no były wykorzystane tylko w liczbie 300 osób, także.
Czyli to nie
Czyli no stały puste z boku, no nie ma teraz, zrobiliśmy jedną cenę, dzielimy tylko na lewą stronę i prawą stronę, żeby na jednej stronie nie skupiła się za duża ilość widzów. To ma tylko jedynie no, lepszą jakąś komunikację, no i możliwość sobie wybrania miejsca, czy chce się na tych trybunach bocznych z spadu oglądać, czy na dole, czy w trakcie konkursu można się przemieścić, ale to dotyczy tylko zawodów Grand Prix w lecie.